Okej, witajcie moi mili, z tej strony Szymon. Oto drugi odcinek Five Nights at Freddy's. Jeśli chcecie, to możecie posłuchać Phone Guy'a. Okej, no to będzie jak zwykle Five Nights at Freddy's. Musiałem tylko ustawić kamerkę. Kurde. Znowu to samo. Co tym razem? Widać, że Bonnie się ruszył. Jakby co, przed nagraniem tego filmu zrobiłem parę prób. Wiele razy Bonnie po prostu lubił mnie jumpscarować. Więc nie wincie mnie, że tak długo to zajęło i zmieniłem miejsce pobytu. Phone Guy przestał w końcu gadać, tym razem o 2 godziny krócej. Bo wiecie, co było ostatnio. Foxy się nie ruszył. Freddy znowu jest zły. Pierwsza godzina nadal. No trochę. Sprawdzę lewe i prawe drzwi. Chica jest tutaj jednak, a Bonnie? Jakby co, to jest druga noc. Druga. Druga noc. W niej Foxy to może się już swobodnie ruszać. Bonnie jest na korytarzu. Już przy drzwiach. Skubany.
Druga już jest. Nie patrzyłem. I słynne nie idziesz? Myślałem, że lubisz. Tak ktoś... No okej, Bonnie jest przy drzwiach, Chica w tym samym miejscu. Freddy się patrzył chwilkę. No to łatwo nadal jest. I Foxy się ruszył. Jak będzie trzecia przed 50%, to oznacza, że przetrwam. Jest. Czyli przetrwam. Kurde. Przestraszyłem się. Puszczę wam to może. To mnie już kompletnie przeraziło. Już Chica poszła do kuchni. Bonnie mnie przeraził. Dzisiaj jest czwartek. Nagrywam to w czwartek, ale wypuszczę 18.
Okej, teraz będę przygotowany na atak Boniacza. Akurat moim ulubionym animatronikiem jest Bonnie. W komentarzach możecie napisać, jaki jest swój, ale po prostu jeśli chcecie. Ale chodzi mi o FNAFa 1, nie FNAFa 2. A jeśli FNAF 2, to musicie napisać, czy Toy, Wilfred i w ogóle. Foxy się nie ruszył. Ech. Powtarzam przy ostatnim nagraniu, kiedy próbowałem to nagrać, Bonnie mnie dużo razy jumpscare'ował i nie chciałem po prostu wam cały czas uprzykrzać życie i robić coraz dłuższych odcinków. Po prostu wtedy zatrzymałem twórczość. Akurat to było od razu po odcinku od razu po pierwszym odcinku. Jakby co, dzisiaj w czwartek jest święto, więc jeśli zdecyduję się wypuścić go odrobinkę wcześniej, to pamiętajcie tylko iść do kościoła, chociaż w czwartek. A przy okazji szkoła w Gruszczycach ma wolny czwartek i piątek. Głównie ze względu, że czwartek jest wolny i piątek, to mam więcej czasu na nagrywanie. Muszę zobaczyć, gdzie on jest. Okej, tu. Chica. Jest tutaj. Freddy się nie ruszył. Znowu druga. Nie mówię, żebyście zostawili suba, tylko żebyście chociaż dotrwali do końca odcinka, bo ma na razie 8-9 minut. Jak to nagrywam i 8 minut miał poprzedni odcinek. Dość szybki. Wiedziałem, wiedziałem, że chciał mnie znowu po prostu wywalić. Znowu. A, no i pozdrawiam w tym odcinku youtubera, który nazywa się otóż Eleven. Fajny youtuber. I skoro to mój drugi odcinek, to jeszcze pozdrowię dwóch. Chuckena i Admirosa. Chucken głównie dlatego, że mój kolega go bardzo, bardzo, bardzo lubi. W sumie fajny jest. Admiros dlatego, że Każdy go zna. I możecie tych youtuberów, no, pozdrowić mnie, jak będą mieć live'a czy coś, żeby chociaż wiedzieli, że ich reklamuję. O, Fagon, lubię go oglądać. Fajna, ciekawa teoria ma, dużo sensu. Na przykład z tą o blobie, że to nieudany proces mimika. Spodobało mi się ta teoria. Normalnie była dość mądra. Bo niby po co mimik miał robić w Pizzaplexie. Ale to resztę u niego obejrzycie. Bardzo marzę, żeby zrobić jakiś kolab z youtuberem. Ale sądząc po mnie, to pewnie mi się nigdy nie uda. FNAF 2, FNAF 2. Jeśli ktoś napisze pod tym filmem FNAF 2, to w kolejnym odcinku odpowiem na pytanie o FNAFie 2. I może wam powiem, czy w ogóle będę robić coś z FNAFa 2. Najbardziej się boję Bonniego. W sumie nie dziwię się, że Scott miał takie koszmary, jak on jest normalnie przerażający. Najczęściej wychodzi i dość łatwo da się przestraszyć na śmierć. Proszę, aby była piąta przed 15%. Jest Chica znowu. Proszę, proszę, proszę. Jest.
Słyszałem, jak chodzi. Po tym filmem to możecie zostawić chociaż z parę łapek w górę, to chociaż może nagram kolejne. 5%. Chica, no. Chica i Bonnie. Co jeszcze? Tak, tak, tak. Ach, w końcu. No to moi mili, do zobaczenia. Pozdrówcie tych youtuberów, których wymieniłem w środku filmu. I nara.